Hej, hej. No więc odebrałem paczkę z ostatnim brakującym elementem. Jest to wymiennik 1,92 m2 na dolne źródło, czyli to, co będzie odbierało temperaturę ziemi. Powiem Wam szczerze, faktycznie robi robotę. Wiem, że jest według niektórych bardzo przewartościowany. I to bardzo, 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 ale weźmy pod uwagę, że ja się nie znam i z moich subiektywnych obliczeń, z popełnionych wszystkich błędów, wydaje mi się, że jest to bardzo dobre rozwiązanie, tak duży wymiennik. W porównaniu, żeby pokazać Wam, jak to rozmiarowo wygląda, czyli to mamy 1,92 m powierzchni styku, powierzchni wymiany, a tutaj mamy 0,36. Widzicie tą różnicę? A ten drugi, który będzie na ciepłym źródle, czyli